Partnerem odcinka jest Liocat. Link w opisie. Witam was w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Jak oglądacie ten odcinek, zapewne jestem już w górach na urlopie, <laughs> więc serdecznie was pozdrawiam. Wcześniej jednak poprosiłem was w ankiecie o wybranie tematu na ten tydzień i omówimy sobie, jakim cudem król ziemi Kuei nie wiedział o stuletniej wojnie. Jak utrzymano tajemnicę? Kto był za to odpowiedzialny? O tym zaraz, ale najpierw zapaszcie herbatkę godną Ahero, usiądźcie wygodnie i zapraszam do oglądania. Nim przejdziemy do meritum sprawy, musimy zaczerpnąć trochę wiedzy o historii Królestwa Ziemi, a co za tym idzie, samego Ba Sing Se oraz króla. Aby zrozumieć ogromny spisek zaaranżowany przez Long Fenga, koniecznie musimy poznać podstawy, na jakich opierała się władza, jak i jej odnogi w całym Królestwie Ziemi. No więc, historycznie, królowie Ziemi bezpośrednio rządzili Ba Sing Se i resztą Królestwa Ziemi, ale mimo to musieli dzielić swoją władzę z lokalnymi królami i władcami ze względu na status konfederatów królestwa. Jednak około 270 roku przed ludobójstwem Narodu Powietrza, 46. król Ziemi próbował zmienić Królestwo Ziemi w autokratyczne imperium. Z powodu tego i jego tyrańskiego zachowania opór rósł, a jego kulminacją była otwarta rewolta, niesławna wojna China zdobywcy. Chin wiemy jak skończył dzięki jednemu z odcinków Legend Aanga. Mimo że król Ziemi ledwo wygrał konflikt dzięki interwencji Avatar Kyoshi, wojna nieodwracalnie zniszczyła jego reputację, jak i władzę. W rezultacie w królestwie wybuchły niepokoje społeczne, zwłaszcza w Ba Sing Se. W końcu napięcie wzięło górę i chłopi z miasta zbuntowali się przeciw władzy króla, uznając ją za przestarzałą i niereprezentującą ich interesów. 46. król Ziemi pozostał uparty, ale jego próby zmiażdżenia powstania brutalną siłą nie powiodły się. Ponownie Kyoshi interweniowała i zmusiła króla do wysłuchania skarg chłopów. W ten sposób zmieniła Królestwo Ziemi w monarchię konstytucyjną. Jednak stworzyła również Dai Li w zamian za ochronę interesów króla. Ogólnie rzecz biorąc, król Ziemi nie tylko utracił wiele ze swojej dawnej władzy, ale teraz został również zmuszony do podporządkowania się konstytucji i nowo utworzonej biurokratycznej administracji. Jedno stanowisko, wielki sekretarz Ba Sing Se, zostało utworzone, aby służyć jako doradca króla Ziemi w sprawach dotyczących miasta.
Z biegiem czasu urzędnicy i biurokraci zaczęli nadużywać konstytucji i swojej pozycji w celu zdobycia władzy i bogactwa. W ten sposób stworzenie biurokracji i konstytucji spowodowało niezamierzony efekt osłabienia władzy królów ziemi tak bardzo, że stali się oni prawie niezdolni do jakiegokolwiek działania. Niemniej jednak królowie byli w stanie utrzymać pewną władzę, ponieważ wciąż mieli lojalnych zwolenników, szczególnie wśród Rady Pięciu, przywódców wojskowych królestwa. Jednak to jeszcze nic. Podczas Wielkiej Wojny na stanowisko wielkiego sekretarza dostał się mistrz manipulacji. Chyba wiemy, o kogo chodzi. Była to osoba o imieniu Long Feng. Został on wielkim sekretarzem i szefem Daily podczas panowania 51. Króla Ziemi, łącząc w ten sposób dwa najpotężniejsze stanowiska administracji w jedną osobę. Long Feng był jednak ambitny i żądny władzy i pragnął dalej zwiększać swoją pozycję w mieście. Z takim człowiekiem jako drugą najpotężniejszą osobą w królestwie i z pozycją króla już od dawna osłabionej i niestabilnej, szansa na spisek stała się ogromna, a powodzenie tego bardzo bliskie 100%. Ta możliwość stała się rzeczywistością, gdy 51. król Ziemi zmarł, a jego następcą zostało zaledwie czteroletnie dziecko. Po śmierci 51. króla Ziemi wielki sekretarz wykorzystał swoje moce i korzystną pozycję, aby ukształtować czteroletniego króla, czyli Kuaweja, w swoją marionetkę. To dało mu moc kontrolowania miasta Ba Sing Se. Long Feng i jego agenci Daily uciszyli swoich przeciwników i zabronili wolności słowa. Rada Pięciu, najwyższa władza wojskowa Królestwa Ziemi, nie była w stanie oprzeć się spiskowi i dlatego została zmuszona do wykonywania rozkazów samego Long Fenga. Daily zabronił również obywatelom mówienia o wojnie stuletniej wewnątrz murów. W przeciwnym razie ci, najbardziej rozmowni, byli po prostu więzieni lub poddawani praniu mózgu. Dzięki temu miasto nie pogrążyło się w chaosie przez te wszystkie lata. Mając Króla Ziemi pod swoją kontrolą, Long Feng miał całkowitą władzę nad miastem i skutecznie rządził Ba Sing Se i resztą Królestwa Ziemi w imieniu króla. Ten stan wydarzeń trwał przez wiele lat, aż do przybycia do miasta awatara Aanga. Dalej, już wiemy, jak potoczyła się historia całego Królestwa Ziemi, spisku i Long Fenga. Zastanówmy się, jakim cudem jest możliwe, aby tak ważna osoba jak sam król nie wiedział o konflikcie trwającym 100 lat. Otóż, jak wcześniej powiedzieliśmy, królowie stracili niejako swoją pozycję. Do tego nawet stopnia, że 51. król Ziemi nie mógł zapewnić ostatecznej wiedzy swojemu własnemu następcy. Kto wie, może sam nie wiedział o całym konflikcie. Może i mu wpajano, że wojna jest już wygrana lub daleko od granic Wiecznego Miasta. Weźcie pod uwagę, że samo Ba Sing Se było już oblegane niegdyś przez Iroh i gdyby nie śmierć jego syna, Lutena, to najprawdopodobniej już by upadło.
Czy wtedy nie wybuchł żaden bunt i chaos w mieście? Jak zostało to zatajone? Otóż zapewne wtedy król ziemi Quei może nie był już dzieckiem, ale był już w wieku młodego dorosłego. Takiego łatwo trzymać w zamknięciu, wmawiając, aby uczył się swojego fachu i nie wychodził ani na krok przez to z wygodnego pałacu, gdzie będzie bezpieczny. Cała środkowa część Ba Sing Se była jakby pod bańką, światem niedotkniętym wojną. Złotym więzieniem kontrolowanym przez Long Fenga oraz doborowe oddziały Daily. Utrzymanie spisku, jak i wojny wymagało wiele wysiłku, który, jak się okazało, przyniósł owoce i dał kontrolę nad całym państwem sprytnemu manipulantowi. Technika prania mózgu, całkowita kontrola społeczeństwa, jak i osłabiona władza królewska okazała się idealnym przepisem do cudu, jakim było wymowne zdanie: Nie ma wojny w Ba Sing Se. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że już wiecie, czemu w Ba Sing Se nie było wojny, a przynajmniej jak utrzymywano taką iluzję naokoło Króla Ziemi. Napiszcie mi, czy taka manipulacja drugą osobą jest w porządku, czy jednak wykracza to za granice człowieczeństwa. Zapraszam do udziału w ankiecie wyboru tematów do następnych kronik, jak i wstąpienie na mojego Discorda. Oba linki znajdziesz w opisie filmiku. Proszę też o suba, dzięki temu kanał się rozwija, a ja mam motywację do dalszego tworzenia filmików z Awatara. Dzięki! Ja się z wami w takim razie żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Na razie! Losowa ciekawostka czeka także i tutaj. Projekt i osobowość Joe D, czyli armia urzędniczek z wypranym mózgiem noszącym to samo imię, opierały się na Miken Wong, jednym z producentów serialu.